Jest ze mną młoda aktorka Klaudia Halejcio. Klaudia dzisiaj brała udział w wielu konkurencjach. Czy jakaś z nich stanowiła dla Ciebie wyzwanie?
Takim największym wyzwaniem było dla mnie konkurencja na bumerangu. Może on wygląda niepozornie, ale kiedy wsiadłam już ten ponton i był taki moment spadku, poczułam taką adrenalinę, zatkało mi się powietrze, ścisnęłam żołądek, ale dawka takiej adrenaliny po czymś takim jest niesamowita.
Jeśli mówimy już o adrenalinie, to powiedz, to jest niesamowita sceneria. Czy myślisz, że dałoby się tutaj nakręcić jakiś film i kto wziąłby w nim udział oprócz Ciebie, oczywiście w roli głównej?
No myślę, że to byłyby na przykład e, wspaniałe wakacje, jakaś taka amerykańska komedia. Można zobaczyć miny w ogóle ludzi, którzy zje- po zjeździe mają taką, e, taką mimikę twarzy i to jest niesamowite, albo jakiś taki horror, bo jeśli zjedziemy z tego bumerangu, to czasami bywa różnie.